Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i ja się wylogowałem z gry, patrzę, a tutaj jestem w jakimś dziwnym miejscu, ale muszę pogadać z Lawan, bo jesteśmy po wielkiej, wielkiej bitwie.
Jakim cudem do chuja renegaci się tutaj dostali?
Dobre pytanie.
Jakiś cywil musiał nas zdradzić.
E, dobra, to jak tu, jak stąd już wyszliśmy, tak czy inaczej, to chciałbym zajrzeć do sklepu, ponieważ poprzednia walka uspra- e, usprawiedliwiła, uświadomiła mi, że potrzebuję, potrzebuję mieć e, <laughs> jakieś ulepszenia, coś, nie wiem, jej, jak to jest wszystko drogie.
Mam dla ciebie towar.
Wow, wow, e, wspomagacz wydolności, nie, nie, nie. Tutaj są te modyfikacje, jakieś wichajsty, ja nie wiem, co mam kupować, tak szczerze, jestem trochę chyba na to przygłupi. E, doładowanie, no dobra, no to rozumiem, że obrażenia, tak, kupmy. A drogie to jest, no trochę. Kupmy wszystko, wiecie co? Stać nas na to. A, i do ulepszania tych też jest potrzebne. Oho, no dobra, czekajcie, modyfikacje broni, część środkowa i zakończenie. To na zakończenie może. Premia do obrażeń, liczba trafień do naładowania. Nie wiem, co się dzieje. Czekajcie, teraz wytwarzanie. Wichajsty, to dobra, dobra, to wichajsty jak wichajsty, ale... A, i teraz robię lepsze wytrychy. Po prostu. To tak bardzo prosto. Nie mam pojęcia, co robię. Nie mam ani troszeczkę pojęcia, co ja w tym momencie odwalam najlepszego. Wow. Weźmy, nie wiem, to. Mm, i, i to. I, i, I gdzie jest ten mój lepszy schemat, co? Tutaj. Ale nie mam pigmentów. Okej.
To miejsce jest dla ciebie
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak to działa.
zawsze.
Gdzie nauczyłeś się tak walczyć?
A, widzisz.
Gdzie? Na szlaku? Jako pielgrzym? Nie miałem wyboru.
Na szlaku, co?
Zastanawiasz się czasami, co nam dali, że jesteśmy jacy jesteśmy?
Silniejsi?
Raczej ze zrytą banią. Ale tak, zryci i silniejsi.
Może dowiem się, kiedy znajdę Miję. Co dalej?
Słyszałeś. Rowe może wiedzieć, gdzie jest ta pierdzielona baza danych. Masz, zanieś mu te rozkazy. Tylko ich nie zgub, bo Jack mnie wypatroszy.
A co z tobą?
Dołączę do ciebie, ale najpierw zajmę się Frankiem. Widziałeś go. Facet ledwo zipie.
Mm, zapytajmy o Franka.
No więc, Frank, chyba nie można na nim zbytnio polegać.
Nie masz pojęcia, o czym mówisz. Był nocnym biegaczem, chociaż obecnie nawet nie wypowiedziałby tej nazwy, kiedy chodzi schlany.
Czy nocni biegacze są już historią?
Historia może się powtórzyć. Ta dobra i ta zła.
Fakt.
Ale nie legendy.
Mów co chcesz. Ja wierzę, że kiedy nadejdzie czas, jeśli nadejdzie czas, Frank zrobi co trzeba. Kto wie, może nawet zaprosi mnie do towarzystwa.
Okej, zapytajmy o resztę, o tego Mata.
Jack, ten dowódca, można mu ufać?
Jack Matt? To mądry gość, ale trochę narcyz.
Co masz na myśli?
No, jest tylko majorem, ale mianuje się naczelnym dowódcą. Taki przykład. Ale dał namiar na Rowe'a i szansę na znalezienie terminala G R E. Więcej się dla mnie nie liczy.
Fakt, fakt. No i o tego gościa.
Ten porucznik Rowe, kojarzysz go?
Rowe? Kurwa, no raczej. To świetny dowódca. I pieprzony narwaniec. Z jakiegoś powodu ludzie uważają, że mamy wiele wspólnego. Kiedyś Jack wysłał jego oddział do, jak się okazało, ciemnej strefy. Ludzie spanikowali i pewnie nie wyszliby stamtąd w jednym kawałku. Ale Rowe nie stracił głowy. Kazał ludziom się wycofać i zaczął uderzać patykiem w jakieś beczki, żeby zwabić skurwieli. To było niemal pewne samobójstwo. Ale liczyło się to, że miał plan. To przywraca żołnierzom trzeźwość umysłu. Gdyby nocni biegacze wciąż istnieli, Frank na pewno by go zwerbował.
Okej. Okej, po prostu okej.
Okej.
Dobrze. Zacznij od Culvert Island. Especy mają tam posterunek.
Lawan, musisz wiedzieć, że w Old Villedor podpadłem Aitorowi.
Oj tak.
Wysadziłem wiatrak espeków i raczej za sobą nie przepadamy.
<laughs> Boisz się, że się zorientują, co zrobiłeś? Nie słyszałeś, co mówił Jack? Wyluzuj. Nikt tutaj nie ma kontaktu z Old Villedor. A nawet jakby ktoś miał kontakt, to spokojnie. Zdążymy znaleźć to, czego szukamy. Miej ciągle odpalone radio.
Jasne, wspólniczko.
No i świetnie. To, to już mamy omówione.
Przywrócenie zasilania zmieni przebieg wojny.
I, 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 i chciałbym się przespać, bo no dosyć słaba sytuacja.
Ponoć inżynierowie S P
Jest noc i tak dalej, jednak nie chcemy, aż takim kozakiem nie jestem, żeby chodzić po nocy. Notatka? No, zbierzmy przedmiot kolekcjonerski, świetnie. E, tylko gdzie tu jest jakieś, nie wiem, cokolwiek tak właściwie. Jakieś spanko, nagranie. No, ponownie, bardzo dobre pytanie. O, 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 dobra, <laughs> chyba coś znalazłem. Wow. Wow. Okej. To skoro już się przespaliśmy, jest ósma jeden, ósma dwa, to wychodzimy stąd ósma trzy. Em, no i w tamtą stronę, tak? To co, no nie, nie będę was zanudzał drogą tam.
Mówią, że w tunelach metra żyją jacyś
Po prostu widzimy się na miejscu.
Lawan, jestem przy Culvert Island.
Super. Frank ogarnięty. Jestem w drodze. Jeśli Rowe powie ci, gdzie jest terminal, daj mi znać.
Okej.
Ty znajdziesz siostrę, ja brakujące nazwiska gnit do odstrzału.
No i świetnie.
Wszyscy będą szczęśliwi.
Tak jest.
Oprócz tych, których odstrzelisz.
Hmm.
Im i tak będzie już wszystko jedno.
To prawda. Więc faktycznie wszyscy będą szczęśliwi, zadowoleni. Nie wiem, ciekawy jest ten pęd. Chociaż nie wydaje się jakiś super. Czekajcie, a cyk, dobra. Ojej, dobra. Nie, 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 nie. Oj. <laughs> Co to miało znaczyć? Czekaj, e, cyk, cyk, cyk. No i mamy to, to było ładne. E, to tu, faktycznie. Myślałem, że, że, że nie wiem, jakoś byłem nastawiony, że tak łatwo, że tak łatwo nie będzie po prostu.
Porucznik Rowe? Mam rozkazy od dowódcy.
Jaki Rowe? Rowe ruszył z chłopakami do New Dawn Park. Jestem porucznik Grady.
Świetnie. No to szukamy dalej.
O czym ty mówisz? Pokaż te rozkazy, synu.
Miałem je przekazać Rowe'owi.
A ja jestem Rowe, kiedy go nie ma. Na tym polega hierarchia. Dawaj. Co do cholery? Czy dowódca mówił, dlaczego cofa nas do centrum?
Niespecjalnie śpieszył się z wyjaśnieniami. Jestem tylko posłańcem.
Dobra, chłopcy, pakujemy się! Góra kazała nam się wycofać. Wracamy do bazy.
Że niby co? Mamy opuścić posterunek?
Nie wymądrzaj się. Tu się nie schowasz za spódniczką Meyer. To opuszczacie nas?
A co z nami? Będziemy bezbronni.
Dajcie ludziom broń i spadamy.
Na waszym miejscu dałbym im dużo broni. Do Rybiego Oka renegaci wysłali całą bandę.
Jeszcze jakieś świetne pomysły, cywilu?
Tylko pytanie. Gdzie znajdę Rowe'a?
W New Dawn Park, już mówiłem. Ale nie wiem, czy dotarli. Weź to do niego i przekaż, że działam. Lepiej ty niż ja, kolego. Rowe dostanie szału, kiedy to przeczyta. A ja mam ratować ludzi, a nie dać się zabić.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dupki. Nie mamy szans. Przykro mi, cywilu, ale rozkaz to rozkaz.
Jej, jak zlagowało.
Nie możecie nas zostawić. Jak przyjdą renegaci, wymordują nas.
Bez takich, no nie, nie może mnie tak lagować.
Spokojnie, cywilu. Dozbroi.
Jebane matoły. Dają rozkazy z dupy i narażają niewinnych ludzi.
O.
Hej, coś nie tak?
Tak. To wszystko. Mieliśmy ochraniać ludzi. Stchórzyli. Napakowane dupki zawsze mają małe jaja. Mamy zostawić bezbronnych cywilów na pastwę rzeźnika? Wiele znosiłem, bo wierzę w naszą misję. Ale jeśli nikt inny nie wierzy,
Hmm.
powinniśmy zostać, bronić cywilów.
No to takie typowe problemy. Jakby rozkazy kontra...
Lawan, idę do New Dawn Park.
E, wiadomo.
Podobno Rowe tam ruszył.
Nie rozumiem, dlaczego renegaci zaatakowali Rybie Oko. Mają swoje obozy, ale rzeźnik nie atakował Rybiego Oka. Nigdy. Nawet on szanował nocnych biegaczy.
Ojej.
Chuj wie, co mu teraz strzeliło do głowy.
Okej. A!
Rzeźnik, powiedz mi coś o nim.
Pułkownik jest przywódcą renegatów.
Cyk.
Wydał rozkaz zalania miasta chemikaliami. Zginęli wtedy moi rodzice.
Przykro mi.
Ha, mnie nie. Ojca raz w życiu widziałam. A matka, jeśli była w czymś dobra, to w chlaniu wody.
O.
Porzuciła mnie.
To tak trafiłaś do programu Waltza?
Mniej więcej.
Tutaj coś się znajduje.
A twoi rodzice? Pamiętasz ich?
Nie. Pamiętam tylko szpital, ból i pożar. Tuż przed tym, jak rozdzielili nas z Mią.
Ach, dlatego jej szukasz. Tylko ona ci została z bliskich.
Skupmy się na robocie, okej?
Ja przepraszam, że poważne tematy, <laughs> ale...
Okej, twardzielu. Kto pierwszy, ten lepszy.
No cóż, tak wyszło. Wow.
Okej, w górę. Cyk. I lagi. Aj, powiem wam, że no może być kłopot, kłopot w tym miejscu. Trzecie levele, nie ma szans. O. Cześć. Ojej. Nie, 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 nie. Cyk. Co to z... Okej, dobra. Czyli przytrzymać. Ciekawe. Ojeju, to był silny. <laughs> No debil, no debil. To jednego się wyeliminuje. O. No a drugi się ogarnie niestety. Ale... ch- O! O! Okej. Ho, ho, ho. U! Co się stało? Okej. Chyba nie taki był plan. Nie, serio, co się stało? <laughs> Okej. Nie, gwarantuję wam, że to nie jest moja nieudolna sztuczka montażowa. To po prostu tak się stało.
Zostawcie mnie! Błagam!
Szukam porucznika Rowe'a. Widziałeś go?
Kim jesteś? Po co chcesz to wiedzieć?
Mam rozkazy od majora Mata. Przysłał mnie porucznik Grady. I już dobrze. Gdzie twój oddział i dowódca?
Rozkładaliśmy obóz, kiedy zaatakowali nas renegaci. Rowe i reszta dorwali kilku i ruszyli za tymi, którzy próbowali uciec.
A co z tobą?
Ja nie zdążyłem i straciłem z nimi kontakt. Napadła mnie inna grupa. Co oni tu robią? Renegaci nie atakowali naszych pozycji w centrum.
Mhm, więcej.
O kurwa!
Hej! Tu są jeszcze szczury!
Uważaj!
Schowaj się!
A ty? A... Taki wojsko...
Spierdalajcie!
O!
Jasne! Już spierdalamy! <laughs> Prawda, panowie?
Jak miło. Ajajaj.
Au! Jak mnie zrzucił? Leż. Już. No i nie mogę zbierać, no jasne. A, tu była włócznia. Gdybym to wiedział. Gdybym wiedział. Dobra. E, <laughs> łuk, łuk jest okej. Łuk jest okej. Nie, czekajcie, odzyskałem strzały? Z tego odzyskałem. Czemu z dużego nie odzyskałem? Hmm. No dobra, no trudno.
Hej, już jest bezpiecznie.
Już, tak.
Możesz wyjść. To gdzie jest Rowe?
Ech. Mieliśmy rozbić obóz tam, na dachu hotelu, przy skrzyżowaniu z New Walls Drive. Z tyłu budynku jest wyciągarka. Tak wjedziesz na górę. Jeśli nie udało im się wrócić, to właśnie tam ich znajdziesz.
Dzięki. Spróbuj wrócić sam do bazy. I nie daj się znowu zapuszkować.
Hmm. No uratowaliśmy mu dupę, no jakby nie ma co się oszukiwać. Hmm. Co to jest? A. Okej. Kryjówka nocnego biegacza. Aha, po prostu. Miło, milutko. Wow.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Pojemnik z inhibitorami, powiadasz. Już się robi, powiadam ja. O!
Jak ci idzie? Znalazłeś Rowe'a?
Jeszcze nie, ale trafiłem na paru renegatów.
Cholera, wytrzymaj.
Oj!
Jestem w drodze.
Wytrzymaj! Wytrzymaj, to tak jest. Wow. Okej. Okej. E, uwolnienie więźnia. Do... Oj! Tak jest. Tak jest.
E, zabiliście go? Siema. E, o, miło, miło, miło. Z waszej strony, że sobie już poradziliście z nim.
Następnym razem jak cię zobaczę...
To przeszukam śmietnik. E, dobra, no to co, na górę, tak? Jest...
Tam jest jeszcze jeden! Brać go!
Ojej.
Renegacka kurwa!
A nie, to Rowe. Dobra, myślałem, że <laughs> jeszcze ekipa. Czekajcie, gdzie te inhibitory, bo ja...
Lepiej tutaj niż koczować na statku.
Ja chcę. Nie, no pewnie tam na górze u Rowe'a. Dobra, to idziemy.
Dobra, załatwieni. Sprawdźcie, co u chłopaków na dole.
Tak jest, poruczniku.
Renegaci na zewnątrz? Już są nieszkodliwi.
Ty ich załatwiłeś? Coś ty za jeden.
Aiden, mam rozkazy od Jacka Mata.
Orzesz w dupę. Zobaczmy, co przyniosły skrzaty Mikołaja. Wycofać się? Teraz? To kurwa jakiś żart? Wiesz, ilu ludzi straciłem, żeby zająć ten zasrany teren?
Nie wiem, poruczniku, ale mam inne...
Pięciu. Najlepszych z najlepszych. Bartez zabiła więcej wirali niż nie jeden oddział. Sierra i mały Ron walczyli przy mnie jeszcze przed upadkiem. Oddali życie za ten kawałek miasta. I teraz co? Mam się wycofać?
Mm, dobra, z- zapytajmy się. E... Nie, uspokójmy go najpierw.
Posłuchaj, jestem tylko posłańcem. Uspokój się i mów.
Ja jestem niespokojny? Ha? Jestem oazą pierdolonego zen i chodzącą nirwaną. Niespokojny to będzie mąż Bartez, jak zostawię jej ciało na ziemi przejętej przez renegatów. Niespokojna będzie matka Sierry i Braska, jak się dowie, że jej chłopcy polegli tu na marne. Co ja im powiem? Że zginęli na próżno, bo Matt podpisał i wysłał mi jakiś papier? Odwalamy tu całą robotę. Matt nie może tak po prostu tego zmienić jednym pisemkiem. To jakaś kurwa jebana farsa!
Dobra, wystarczy, że go zapytajmy po prostu.
Muszę się dostać do bazy danych G R E. Podobno wiesz, gdzie można to zrobić.
Wiem, ale dlaczego miałbym ci to w tej sytuacji powiedzieć? Mam ważne, choć durne sprawy na głowie. Zejdź mi z oczu! Okej, panowie. Zbierzcie nieśmiertelniki po poległych. Chujowa sprawa. Ale rozkaz to rozkaz.
Rowe, czekaj!
Lawan, też przyszłaś mnie wkurwić?
Znasz mnie, Rowe. Aiden i ja szukamy tej bazy G R E razem. A ty nam wszystko powiesz. Wolisz to przeciągać, czy załatwić to tu i teraz?
Kurwa. Po co szukacie tej bazy? Przechowywano ją na serwerach w centrum dowodzenia obserwatorium. Ale ono zostało zniszczone atakiem chemicznym. Naloty szły tam jeden za drugim, jak na sztab pieprzonego Wietkongu. Nic nie zostało. Rozumiecie? Nic. Jeśli chcecie, to sami sprawdźcie. Panowie, zbieramy się.
Inhibitory, tak jest. E, jakiś napierśnik. O, fajne, fajne. No i inhibitory, no i jasne. Życie czy energia? Życie. Życie, bo no nie jest <laughs> łatwo. <laughs> Co to jest? O kurde. Wow. Brutalne. I to tak strasznie. Czekajcie, skok. Wow. Te rzeczy będą teraz naprawdę świetne. Blokowanie pocisków. No, ta blokująca szarża tak kurde kusi. Tylko to też na pojedynczego wroga raczej, a jest z grupkami już jako, e, to znaczy z pojedynczymi wrogami sobie radzę, z grupkami jest ciężej. E, a tutaj odbicie od wroga, a to walnięcie. Ojeju. Wow, to jest fajne. Na przykład podwójny skok, coś tutaj, albo sprawny biegacz. No, sprawny biegacz byłby spoko, wślizg, skok po wślizgu, no ale zryw, pęd, no i impuls. No aż nie wiem co, aż nie wiem co rozwijać. <laughs> Dobra, lawan.
Co dalej?
Dalej? Nie słyszałeś? Baza przepadła dawno temu. To tyle w kwestii tajemnicy naszego dzieciństwa. Ja wrócę do poszukiwań gnit z mojej listy. A ty? Możesz zakosztować życia w centrum.
Mm. A może się myli?
Może Rowe się myli. Może jednak coś tam jeszcze zostało.
Rzeźnik zrzucił tam chemię. Zostały tam tylko toksyczne gruzy.
Chcesz się poddać?
Ty jesteś głuchy czy głupi? Te bomby wszystkich zabiły i wszystko tam zniszczyły. Ach, pierdolona strata czasu. Frank miał rację. Jestem kurewsko naiwna.
Dobra, zapytajmy renegata.
O co chodzi z renegatami? Dlaczego zaatakowali kantynę?
Skąd mam wiedzieć? Williams to pierdolony świr. Rzeźnik i morderca. Wybił pół miasta atakiem chemicznym. A teraz każe swoim ludziom atakować cywili w centrum.
Tuż po tym, jak Waltz włączył prąd.
Waltz i ten psychol to kumple. Nie zdziwiłabym się, gdyby to wszystko wspólnie zaplanowali.
Ale chcę jednak zajrzeć tam.
Pójdę do tego obserwatorium.
No to idziesz sam.
Czyli rozstajemy się?
Wszystko, co piękne, kiedyś się kończy. Rzeźnik i chujki z mojej listy też niedługo się o tym przekonają. Wracam do poszukiwań. Ty też lepiej się stąd rusz. A, Aiden. Przykro mi, że nie znalazłeś siostry.
Tak. Dzięki.
Zostaje ci Waltz. On pewnie wie, co się z nią stało. Jeśli go znajdę, dam ci znać. Powodzenia, Gadzio.
Trzymaj się, lawan.
Do zobaczenia.
No i co? No i dostaliśmy jakiś sprzęt. Fajnie. E, no i sami będziemy iść właśnie... Czekajcie, gdzie? O, tam jeszcze nas nie było. To ciekawe. To ciekawe. Mm, no ale dobra, bo mamy nowe punkty umiejętności? Nie. Dwa expa. Czekajcie, cyk. Jeden i cyk, dwa. Dobra. <laughs> W sumie ten, czy ten pęd jest mi aż tak potrzebny? Hmm. Bardziej sprawny biegacz wydaje mi się. A podwójny skok? Czekajcie, bo nie zauważyłem chyba tego. Cyk. Cyk. Nie, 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 nie wiem tak szczerze, co to robi. E, sprawny biegacz za to z-, wydaje się bardzo, bardzo fajny. Później ten wślizg. No i skok po wślizgu, co nie jest jakieś akurat super. Aczkolwiek też na pewno swoje zrobi. O, większa mobilność podczas skradania się.
Okej. Generalnie dużo, dużo dziwnych <laughs> rzeczy. To tak podsumowując to jednym, jednymi, jednym zdaniem właściwie. No ale ten tik-tak jeszcze tak trochę kusi. Nie, najpierw usprawnijmy to, co mamy. To jest zasada, której chcę się trzymać. Zresztą już mówiłem o tym, e, przede wszystkim e, podstawy. Gdzie ja znajdę jakąś bezpieczną strefę, co? Może być ciężko w tym miejscu. A nie, tam jest.
Więc nie byli niezniszczalni, jak słyszałem?
No dobra, w takim razie e, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w następnym.
Myślisz, że mogę
Cześć!